Dzień dobry, Środunia. Kolejny dzień, kolejne nowe rzeczy. Myślę, że tu się nie zmieszczę w minutę, więc sobie taką nagrywam. A, jebati matru piczko. No nic, wrzucimy to w takim razie na YouTube'a. I jako osobny film. Co tam chciałem ciekawego wam, rodacy i nie tylko otruknąć. Gdyż jeżeli ogląda mnie ktoś z zagranicy, to siłą rzeczy musi nauczyć się języka polskiego. Dear customer, do you need language? Polonish. Poland? Dobra, przecież ja nigdy nie byłem, ani nie jestem osobą kompetentną do uczenia się, do mówienia, co kto ma robić. Do brzegu to masz do brzegu. Spokojnie. Langsam. Przebywam w Niemczech, uczę się nowego podejścia do życia. Bo to akurat od Niemców śmiało można by przeszczepić na polski grunt. Spokojnie, ty masz pracę wykonać dobrze i starannie. A jakie dostajesz wynagrodzenie za to? To już jest inna sprawa. Nawadniajcie się. San Benedetto ja piję. Product of Italy. Dobry stosunek ceny do jakości. A wiadomo, że na emigracji nie jest łatwo. Mając zobowiązania, które wcale nie są tak wielkie i olbrzymie, jak się niektórym może wydawać. Nieważne. To jest moja sprawa, nie na forum publicznym.